Hej, cześć, siema ludziska, z tej strony Arthas i zapraszam was na kolejny odcinek. Zagrajmy w Harry Potter i Zakon Feniksa. Tak, jesteś, jestem tutaj po długiej przerwie, bardzo długiej, bo prawie dwutygodniowej. Ale musiałem ogarnąć mikrofon, kartę dźwiękową. Miałem jeszcze parę, parę spraw w szkole do załatwienia, bo no, skończył się semestr i musiałem poprawiać. No, i więc nie miałem czasu na nagrywanie. E, tak, mm, zbieramy teraz sobie... No, co tu się robi? Wingardium Leviosa powinno tu działać. O, akcja, nie akcja.
Accio!
Dobra, no zbieramy kuleczki, te, ten expik taki, bo się przyda. Depulso, nie, ja chcę...
Depulso!
O, właśnie to. Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa!
W tym odcinku już wiem, co będę robił. Dokoń-, dokończymy to, co zaczęliśmy w pierwszym odcinku, czyli musimy iść do Neville'a. Jeszcze trzeba...
Hej, daj spokój!
Co, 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 daj spokój. Chcę ten fotel przesunąć. Jeju, te celowanie, no właśnie. Ale przynajmniej można... No, to, to, o to właśnie. Wingardium Leviosa i... Yy, stop. Tylko nie wiem, czy to teraz będzie, czy później. Chyba później mi się wydaje.
Quidditch to najlepsza gra na świecie, prawda?
O, <laughs> już, już ten, dobra, nie było, nie było tematu. Tu coś było jeszcze można zrobić. Nie. A tak też, ale jeszcze coś. Nie to. Chyba Accio. Nie.
Accio!
Coś było, można, pamiętam, zrobić.
Depulso!
Dobra, mniejsza. Mm, idziemy, idziemy właśnie. Tab. No i mamy całą mapkę Hogwartu, tak jak mówiłem, idziemy do Neville'a Longbottoma. Gdzie te nasze stópki są, kochane? Tu są, tu są, dobra. Lecimy.
Coś takiego.
To już go znalazłeś?
Co znalazłem?
Pokój, o którym mówiłam. Musisz przejść przez portret.
No, doprawdy, jakbym mógł rzucić na nią zły urok? Czego chcesz? Przyprawiasz mnie o ból głowy.
A, au.
Już.
Chcę dostać się do pokoju nagród.
Gdyby życzenia rosły na drzewach, to wiatr wiałby od morza. Odejdź stąd.
Czy muszę znać hasło?
Nie słyszałeś? Zjeżdżaj stąd.
Dobrze, a może zostaniemy tu i poczekamy na Martę? Ona lubi Harry'ego i na pewno zgodzi się ci towarzyszyć, jeśli on ją o to poprosi.
Co?
Albo nas wpuścisz, albo Marta będzie cię nawiedzać. Po wieki!
Moja droga, podziwiam twoją mściwość. Wejdźcie, proszę. I powiedzcie tej płaczce, żeby mnie nie nachodziła.
Dobra, wchodzimy do tego pokoju.
Na psi urok. Te twoje odkrycia przyprawiają mnie o ból ręki.
Jejku, to, to wszystko cię boli, człowieku. No i to jest właśnie ten pokój nagród.
Cześć, Harry. Czekałam na ciebie. Znalazłeś różne ciekawe rzeczy, prawda? Nikt nie jest tak szybki jak ty. Mam nadzieję, że zgromadzisz kolekcję, która wypełni ten pokój. Nikomu o nim nie powiem. To będzie nasza tajemnica.
Sporo tu ciekawych rzeczy. Ciekawa jestem, co jeszcze się pojawi.
Fajnie, fajnie. To jest taki pokój nagród. Mm, Tutaj mamy nasze osiągnięcia wszystkie. Mm, No właśnie coś takiego, na przykład zdobądź ocenę wybitną ze wszystkich przedmiotów. Y, To wam powiem, o co chodzi z tymi przedmiotami w stosownym czasie.
Coś takiego.
Tutaj mm, są takie, jakby to, takie filmiki przez twórców. Jeżeli zdobędziemy trzydzieści pięć punktów tych expików naszych, co zwiększają nam moc i właśnie odkrywają różne tu takie y, nagrody w tym pokoju. Jeżeli zdobędziemy trzydzieści pięć punktów, to odblokujemy tą, tę nagrodę. Dobra, i tu sto dziewięćdziesiąt pięć i tak dalej. No to dalej zwiedzamy. Mm, czy coś tu jeszcze jest? No i tutaj właśnie musimy yy, punkty. Yy, odkryłeś osiemnaście z yy, pięćdziesięciu ośmiu postaci występujących w grze. Czyli musimy odblokować, znaczy zapoznać się z pięćdziesięcioma ośmioma postaciami w tej grze.
Na psi urok.
Dobra, to już było.
Te twoje odkrycia przyprawiają mnie o ból ręki.
Nie można tego pominąć. No. No to idziemy do tego Neville'a. E, tutaj jest też takie coś fajne, że jeżeli jest jakiś portret, to możemy przechodzić przez, przez niego za pomocą hasła. A jeżeli chcemy odkryć to hasło, musimy znać, yy, musimy wykonać jakieś zadanie od tego portretu. <laughs> Dziwne trochę, ale to jest Harry Potter. Biegniemy, biegniemy, co tu mamy?
Idź już.
O właśnie. Naprawiamy sobie oczywiście. Będziemy tak, no co jest?
Depulso!
O właśnie. Będziemy sobie tak naprawiać wszystko i zwiedzać, ponieważ te punkciki są bardzo ważne i się przydadzą nam do odblokowania nagród i oczywiście wzmacniania naszych zaklęć obronnych, bo to, jeżeli jak będziemy wzmacniać te zaklęcia, to oczywiście staną się one mocniejsze. O właśnie, twoje zaklęcia są teraz mocniejsze.
W naszym pokoju są nowe rzeczy do obejrzenia, Harry.
I mamy poziom pierwszy odkryć, czyli taki no poziom, no fajne to właśnie dodali, że można expić sobie, tak no expić, co ja mówię, no to może być taki exp, nie wiem, nazywajcie to jak chcecie, a dla mnie to jest exp po prostu, taki mini R P. Chociaż nie można tutaj nic, nic sobie zwiększać, żadnych umiejętności czy coś takiego, po prostu się automatycznie nam zwiększają. Czy ja znam Reparo? Znam. No właśnie.
Reparo!
Lecimy dalej. Oczywiście część szósta to jest piękna część w, w tym, że można, jakby to powiedzieć, w tym, że świat Hogwartu jest dla nas nieograniczony, tak samo jak w tym, ale tam jest jeszcze lepiej. Hmm. Czary, rzucanie czarów obronnych jest fajne i trochę, trochę pojedynki nie są takie, takie fajne jak tutaj, ponieważ yy, w, w części szóstej tylko z jedną osobą można się pojedynkować.
Wingardium Leviosa!
Znaczy, chodzi o to, że... Z... A zresztą zobaczycie, jak będziecie oglądać mój let's play z tej gry, bo oczywiście też będę robił. No. To chciałem. Nie wiem, wypowiedzcie się na ten temat, czy to jest fajne, czy nie. Takie właśnie ekspienie. Dla mnie super. Musimy coś zrobić, żeby dostać te punkty odkryć. O właśnie. Yy, jeszcze tutaj. No, do góry.
Depulso!
No. Zagramy sobie w minigrę.
Cześć, Harry. Zagrasz w eksplodującego durnia?
Pewnie.
Dobra, gramy.
No i to będą takie właśnie... Będę tak urozmaicał tego let's playa w minigrach, jakiś tak dalej. To... To polega na tym ta gra, żeby... O właśnie, że jak będzie, będą dwa takie same, dwie takie same karty czarodziejów, to po prostu klikamy i mm, nam się tutaj punkty zbierają. Musimy pobić rekord. O właśnie, dureń. <clears throat> Dalej. Jest. Ciekawe, czy uda mi się wszystkie karty zebrać, bo jak się pomylimy, to oczywiście karty... Pomyliłem się. <laughs> No właśnie, i to wybucha. I już nie zdobędziemy tych kart.
Jest. Dobra, dalej, szybciej. No, co ja zrobiłem? No, <laughs> ja jestem zmęczony, przepraszam was, bo yy, ze szkoły wróciłem dzisiaj i naprawdę jestem zmęczony. Jest. Już chyba nie będzie. No i trzeba tak właśnie teraz kliknąć, bo już nie będzie pary. I trzeba to wszystko sobie odblokować tak bezpośrednio klikając. No, najlepszy wynik sześć, a my zdobyliśmy pięć. O nie, jeszcze raz musimy zagrać. No.
Do trzech razy sztuka.
Dobra. To gramy jeszcze raz.
Cześć, Harry. Zagrasz w eksplodującego durnia?
Dobra, gramy.
Dobra, gramy, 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 gramy szybciej. Mam nadzieję, że w końcu ta karta graficzna, karta graficzna, karta dźwiękowa się ogarnęła. Nie wiem, muszę wymienić. Mikrofon też. Dobra, jest. Bo strasznie źle się nagrywa na takim właśnie dziwnym mikrofonie, który harczy, no znaczy, który strasznie deformuje mój głos, po pierwsze. Po drugie, słychać szum, chociaż szum z w audio, w Audacity usuwam. Właśnie to jest bez sensu. Usuwam szum, a dalej słychać ten szum. Bez sensu, prawda? Nie wiem, macie jakieś porady na ten temat? Piszcie, bo przyda mi się to naprawdę. Bardzo bym was prosił, jeżeli wiecie coś na ten temat. Dalej. No dawaj, dawaj, dawaj. No co, nie będzie nic? No musi być. Jejku. Przepraszam was. Jestem z powrotem. Przepraszam was za to, za to, że mnie nie było. Dobra, jest. Dalej. Oj, był, był. Jest, jest, jest. Udało się. Szybciej. Było.
Było. <laughs> Było. Było. Aj, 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 za szybko. <laughs> Widzicie, właśnie to jest tak trudne trochę, jak tak szybciej. Było. Jest. W ostatniej chwili. Dobra, już teraz na pewno wygraliśmy. A ja tutaj ustawiam mikrofon, bo pewnie... Bo ja na początku muszę ustawić mikrofon, żeby tego szumu tak nie było słychać. I jak źle ustawię mikrofon, to jest lipa i znowu będzie szum słychać. To akurat ogarnę. No i nowy rekord, więc gramy dalej. Znaczy, idziemy dalej z misją.
Jesteś niezły. Chcesz znowu zagrać, to powiedz.
Dobra, na razie nie mam czasu. O, właśnie, ptaki też trzeba odkrywać. Eee, coś... To było reparo.
Reparo!
No, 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 dawaj, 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 jest. I na to było można wejść, tego co pamiętam. I coś się tu robiło.
Ha.
O, właśnie.
Ha.
Jejku, będzie szum, ja, ja już to czuję.
Oby z Hedwigą nic nie było.
Nie, spokojnie, z Hedwigą nic nie jest. Mm, dobra, idziemy dalej.
Ach.
Jest Neville.
Opuśćcie te różdżki! Wygląda na to, że ma kłopoty.
Celuj w nich różdżką!
I celujemy prawym przyciskiem.
Hej! Turno Potter! Turno Potter!
Oczywiście nie znamy jeszcze żadnych zaklęć. No i to mu.
Powiem ojcu! Dzięki, próbowałem im przeszkodzić, bo przyczepili się do pierwszaków.
Przynajmniej próbowałeś, Neville.
A co z regulaminem, Hermiono?
Chodźmy lepiej na obronę przeciw czarnej magii.
No to idziemy. Ej. No. Hmm. Czekajcie. Trzeba teraz iść do Dolores Umbridge, naszej nowej nauczycielki obrony przed czarną magią, bo na, te pos-, na tej posadzie obrony przed czarną magią to wciąż jakaś klątwa i nikt tutaj nie chce, <laughs> znaczy co roku się zmienia jakiś nauczyciel.
To jedno z przejść prowadzących do Miodowego Królestwa.
Szkoda, że niektóre są zablokowane. Może skrzaty się nimi zajmą?
Ty chciałbyś je sprzątać?
Nie, no przecież nie jestem skrzatem.
O, i kolejny poziom. Drugi już.
W naszym pokoju jest dużo nowych rzeczy do obejrzenia, Harry.
Dobra, lecimy do góry. Jeszcze sto siedemdziesiąt punktów zostało nam do odblokowania kolejnego poziomu. I teraz najdłuższe schody na świecie chyba. <laughs> Nie chciałbym się po takich schodach, naprawdę. Wbijać po takich schodach na, po to, żeby iść na jedną głupią lekcję, która trwa czterdzieści pięć minut, później schodź znowu z tej samej, z
Witaj, Harry.
Cześć.
tymi samymi schodami i idź na kolejną lekcję bez sensu. I filmik.
Schowajcie różdżki! Standardowe umiejętności magiczne. Sumy. S, U, my. Pracujcie, a zostaniecie nagrodzeni. Nie uczcie się, a konsekwencje będą poważne.
Poważne.
Ale tu nie ma nic o używaniu zaklęć obronnych.
Ha, ha! Używaniu! A niby czemu mielibyście używać zaklęć obronnych?
No, nie wiem. Może dlatego, że Voldemort wrócił.
To kłamstwo.
Nie kłamie! Widziałem go! Walczyłem z nim!
Szlaban, panie Potter! Dziś w moim gabinecie. Teraz wszyscy czytamy rozdział pierwszy. Podstawy dla początkujących.
Eee.
Ale był ubaw.
Nie do wiary, że nie pozwolili nam ćwiczyć przed sumami.
To cię tak martwi? Nie to, że nauczyciel oskarża mnie o kłamstwo?
Może pomogą nam Fred i George. Zaliczyli obronę przed czarną magią.
Ci dwaj? Oni potrafią się tylko popisywać.
Przecież nie mamy nic do stracenia. Chodźmy ich znaleźć.
No właśnie, a Fred i George są spoko. Dlatego lecimy. Ciach, ciach, ciach. Trochę pamiętam mniej więcej te drogi, bo już tyle razy grałem w Harry Pottera, że pff, pamiętam. I pewnie zadajecie sobie pytanie, czemu nagrywam teraz yy, właśnie Harry'ego Pottera, a nie Twierdzę?
Chodź, stary. Znajdźmy Freda i George'a.
Bo ponieważ ta ostatnia misja w Twierdzy wymaga logicznego, bardzo logicznego myślenia, a ja się na razie nie nadaję.
W porządku.
Przede wszystkim dzisiaj, ja chciałem coś nagrać dzisiaj, więc dla rozluźnienia nagrywam sobie Harry'ego Pottera i niech tak zostanie na razie, dopóki nie poczuję się lepiej na siłach i zacznę normalnie myśleć, bo ten tydzień był naprawdę okropny i czuję się wypalony.
Reparo!
Ogólnie przez te dwa tygodnie tak, no po świętach normalnie fajnie wszystko było, a poszedłem do szkoły i tak wypalony się poczułem, naprawdę poprawiałem wszystko i tak nie wszystko poprawiłem, czuję się źle.
Jak się masz?
W porządku?
Tutaj były figurki szachów, ale tu nie ma. Wolę wszystko sprawdzić, tu też nie.
Pójdziemy do niego.
Tu też. Tu na... O nie, jest. O proszę.
Chcę iść do Hogsmeade następnym razem.
Teraz daję Wingardium Leviosa i jest chyba król. Król albo dama. Król chyba. A propos grania w szachy. Będę grał w szachy oczywiście, ale tylko jak będę przechodził koło jakiegoś gościa, który gra w te szachy. Tu. O właśnie.
Są tutaj.
Mam dość tej całej paplaniny.
Oj, coś słyszałem. Portret. A portret się przydaje. Yy.
Czemu mnie tu powiesili?
Ale nie śpi. Dobra. No jak śpi, to znaczy, że nie można go używać. Yy, do, nie można z nim rozmawiać. Dopiero później. Jak to było? Jak to się... O, właśnie, Accio.
Aksjo!
To jest symbol Hogwartu chyba. Yy, z tego co pamiętam. Chyba. Nie wiem, ale jeszcze pozostało sto czterdzieści do następnego poziomu, więc yy, szybko idziemy do Freda i George'a. Tam jest kolejny portret, ale, portret, ale on śpi, dlatego nie będę go budził.
Cześć, prefekci. Sprawdzacie, czy nie rozrabiamy?
Chcemy z wami pogadać.
O co chcecie nas zapytać?
Chodzi o tę Umbridge. Nie chce nas niczego nauczyć na obronie przed czarną magią.
Słyszeliśmy. Chcesz, żebyśmy pomogli? Co o tym myślisz, George? Myślę, że z tymi biedakami trzeba zacząć od początku. Wyjmijcie różdżki.
Oj, wyjmiemy różdżki.
Najlepszy wróg to wróg bez różdżki. Zademonstrujesz, George? Z rozkoszą, Fred. Patrzcie uważnie.
I właśnie nauczyliśmy się Expelliarmus.
Expelliarmus!
Szybko, nie?
Wspaniale, George. Chyba nie spałeś na tych zajęciach. Teraz twoja kolej, Harry.
Dobra, jest to jedno z lepszych zaklęć, służy do obezwładniania przeciwnika, z tego co pamiętam.
Expelliarmus!
Załapałeś?
Naprawdę, czary obronne są tutaj super pokazane.
Super!
Dobrze.
Nawet Ronowi udało się rzucić. Spadaj.
Ślamazara.
No to mamy Expelliarmus. Ale kiedy naprawdę trzeba dokuczyć ślizgonom, Drętwota nadaje się idealnie. Fred wam zademonstruje.
O, teraz wyciągam sobie tutaj instrukcję, żeby przeczytać.
Drętwota! No, nieźle. Teraz ty spróbuj, Harry. Powiedzmy, że ja to Malfoy.
I tak, Expelliarmus powoduje rozbrojenie innego czarodzieja, a Drętwota to jest to jest ogłuszenie przeciwnika, więc w którą, a nie, w tą stronę.
Rób dokładnie to, co ja.
O, właśnie.
Drętwota!
Załapałeś? Teraz naucz tych dwoje.
Czyli robimy tak, drętwota, drętwota. Jeżeli przeciwnik...
Nieźle. Całkiem nieźle. A teraz przepraszamy. Jesteśmy zajęci. Mamy sprawy do załatwienia. Ćwiczcie rzucanie tych zaklęć, gdy tylko jest czas.
Ale na kim ćwiczyć?
Każdy ślizgon się nada. Na razie!
Na razie. Dobra.
Harry, nie czas przypadkiem na twój szlaban?
Spotkamy się, jak wyjdziesz z gabinetu Umbridge.
No super.
Tak, na razie.
I teraz będzie walka ze ślizgonem.
Szukasz guza, Potter?
No i tak, po prostu musimy najpierw rzucić na niego drętwotę i jeżeli... No widzicie, że mamy podwójne, jakbyśmy mieli słaby poziom, to by jedno tylko leciało.
Przestań!
Jeżeli on tak sobie leży, znaczy tak sklęczy, to wtedy można rzucić na niego Expelliarmus.
Drętwota!
O właśnie, i teraz rzucamy Expelliarmus. Oj, troszeczkę bliżej trzeba podejść.
Expelliarmus! Nie wygrasz!
Expelliarmus, no i wygraliśmy. Taka cała filozofia jest w tym całym pojedynkowaniu się, ale pojedynkowanie się jest fajne, bo mm, tutaj może się pojedynkować więcej niż jedna osoba. Czyli, nie wiem, pięć, sześć.
Dobry wieczór, Potter. Wiesz, dlaczego tu jesteś?
Tak, zamówienie prawdy.
Ja już zajmuję się prawdą.
Nie będę łamał. A!
Co masz na ręce? Umbridge kazała ci przepisywać? Znajdźmy Hermionę. Ona będzie wiedziała, jak to wyleczyć. Hermiono, patrz, co Umbridge zrobiła Harry'emu.
Ta kobieta to potwór. Musisz powiedzieć Dumbledorowi.
Nie, nie dam Umbridge tej satysfakcji.
Roztwór zmarynowanych czułków szczuroszczeta powinien pomóc, ale muszę sprawdzić, jak go sporządzić.
Niech zgadnę. Mamy iść do biblioteki?
Nie, jesteś przecież uczulony na książki, Ron.
Hej! Wy na dole!
O właśnie, i teraz... No dobra, otwieramy tą ma mapę Huncwotów i naciskamy mm, lewy przyci-, lewy, lewą strzałkę.
Przysięgam uroczyście, że knuję coś złego.
Tutaj mamy lokacje, wszystkie lokacje w grze. Już wam mówiłem chyba w pierwszym odcinku, chyba. I naciskamy bibliotekę i automatycznie pokaże nam drogę do tej y, biblioteki, do danej lokacji.
Koniec psot.
Ale nie tym się chciałem zająć, chciałem rozpalić w kominku.
Chcę porozmawiać!
Zaraz! Wingardium Leviosa. Ja chcę rozpalić w kominku.
Wingardium Leviosa!
I chcę zmienić cel. O właśnie. Muszę to przenieść, bo mi przenieśli moją ławeczkę.
Wejdź tutaj!
No już chwilę. Idzie.
Nie spieszyłeś się! Słuchaj, znalazłem tutaj twój znicz. Oddam ci go, jak przyniesiesz mi mój znicz, który zgubiłem w jednym z portretów.
Dobra, lecimy. Kolejne takie mini zadanie. Tutaj jest kotek. Z tego co pamiętam, można było na niego jakieś zaklęcie rzucić. O właśnie.
Można go tak zdenerwować. No, no, no trochę. Dobra, lecimy. Chciałem zobaczyć ten portret, ale go nie można.
To właśnie jest niesamowite w tym zamku. Jest pełen sekretów. Jestem tu od wielu lat, a wciąż wszystkich nie poznałam.
Spoko. Ale z tym portretem coś jeszcze było.
Dlaczego moja rama jest brudna? Zapytaj o to skrzaty domowe, dobrze? Poprosiłam pannę Granger, ale wolę uniknąć wykładu o W S Z.
No. Chcę się pozbyć tego i chcę porozmawiać z tym portretem.
Wingardium Leviosa!
Nie, nie da rady. Dobra. E, idziemy dalej. Tu jest jakiś znicz.
Przepraszam, przepraszam, czy to twój znicz?
Znicz? Jaki znicz?
Koło twojej głowy.
Ten stary dziwak ma mój znicz?
Jak mnie nazwałeś?
Ty stary dziadu, oddaj mi mój znicz!
Przeproś albo o nim zapomnij. Co jest? Jak śmiesz?
<laughs> Dobry szukający zawsze znajdzie swój znicz. Twoja nagroda, Harry.
No i dostaliśmy znicz, który będzie latał sobie po tym pokoju i mnóstwo punktów odkryć.
<laughs>
Ty łajdaku! Nikt mnie tak nie obraził od tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku!
No i zostało nam jeszcze dwadzieścia punktów.
Zastanawiam się, co Godryk Gryffindor by o tym sądził. Gruba dama to nie miniatura.
Taki suchar na dziś.
<laughs>
Grubo domo to nie mina, miniatura. Dobra, dalej. Nie!
Chcesz zagrać ze mną w szachy?
Już tą grałem.
Teraz? Dobra, jesteś białymi.
Ja chcę się wycofać. Wycofać. Wyjdź z minigry. Tak, wychodzę. Chciałem porozmawiać jeszcze z jednym portretem.
To trudne zadanie. Spróbuj jeszcze raz.
Już tą wygrałem. O właśnie.
Słuchaj, Harry, jeśli zamówisz kiedyś swój portret, to nigdy go nie wieszaj koło takiego starego capa jak on.
I trzeci poziom.
Dawno nie odwiedziłeś naszego sekretnego pokoju. Zobacz, co nowego przybyło.
<sighs> Dobra. Ja już zakończę w tym miejscu odcinek. Prawdopodobnie zawsze w tym <laughs> miejscu będziemy kończyć odcinek, więc mam do was takie pytanie. Znaczy takie yy, pytanie, kilka pytań. Pierwsze. Co sądzicie o tym, yy, by wam pokazywał, yy, co odkryłem w pokoju nagród, czyli tego typu yy, rzeczy jak ten filmiki nagrywane przez twórców gry, jak powstawała ta gra i tak dalej. Yy, I różne takie w tym pokoju nagród. Po drugie, e, chciałbym was poprosić właśnie o to, byście mi doradzili z tym mikrofonem i z tą kartą dźwiękową.
Bo usuwam ten szum i nie wiem co i jak jest. Jeżeli coś wiecie na ten temat, oczywiście nie bójcie się pisać, ja was za to nie zhejtuję i tak dalej, tylko jeszcze wam podziękuję. Więc piszcie w komentarzach co i jak, a ja się teraz z wami żegnam i jeszcze raz was przepraszam za to, że mnie tak długo nie było. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, na razie.